Witam w kolejnej sesji nagraniowej z cyklu Zagrajmy w Thief 3. O kurczę. Strażnik. No, tym razem z powrotem wybieramy się do Hammerów. No, sprawdzę sobie, co tam jest. No, zaraz sobie jeszcze by się przydało jakiś stoper załączyć. No właśnie, niech będzie ten. Zobaczmy, co tam na górze, ale podejrzewam, że nic. Czasami jednak się znajdują w takich dziwnych rzeczach, miejscach. Dobra, nic nie ma. Czasami się znajdują jakieś strzały ciekawe, na przykład gazowe. Różne. Dobra, Garret, złaź. Bardzo ładny poskok tam jest.
<gasps> Who's that then? Too many shadows. Something could hide here easy.
Troszeczkę się odsuniemy.
What's the point of hiding? I know someone's there.
No to dobrze, że wiesz. Idź sobie w swoją stronę. No, już mamy kompendium odkryte. Znaleźliśmy kompendium, znaleźliśmy klucz. No i teraz mamy zamiar <clears throat> spełnić proroctwo, które zostało zawarte właśnie w kompendium of Reproach. O właśnie, tam strzała gazowa była. O, widać tutaj. To jest wieża zegarowa. No i Garret wpadł na kapitalny po prostu pomysł, żeby wieżę zegarową potraktować jako symbol czasu i powstrzymać czas, ponieważ przepowiednia mówiła, że kiedy czas stanie w miejscu, zdrajca zostanie wskazany. No i Garret oczywiście bardzo mądrze stwierdził, że to na pewno wystarczy zatrzymać zegar hamerski, żeby przepowiednia się spełniła. Rozumowanie dość dziwne,
The keepers are waiting for time to stop on its own, but I think their prophecy needs a little push.
ale sprawdzimy, czy działa.
The Stone Market clock tower is so tall you can see it all the way from Auldale. If there's a way to stop time, then this is it. I made it inside the tower. Now I just have to figure out how to sabotage it. It's centuries old, and they say its gears have killed more men than the city's guillotine. It'll be full of Hammerites, too. Some of them spend their whole lives here maintaining it. They're not going to let me throw a wrench in their clockworks. Not without a fight.
I'll be making my way down from the top. With a little luck along the way, I can figure out how to turn the thing off. Let's just hope my way of dealing with the prophecies is more productive than the Keeper's, or this could be a big waste of time.
No i się okaże, czy to będzie big waste of time, panie Garret. <clears throat> Tymczasem jak zwykle ustawiam na hard, a co? To znaczy hard expert. Mam tylko nadzieję, że uda się zwinąć tyle, ile trzeba. Bez kurczy łażenia. No i dobra. A właśnie, zobaczmy, jak tam 24, a spokojnie. Mamy tyle wyposażenia, że nam wystarczy na całą misję. Trochę bomb gazowych może mało, ale za to mamy sporo. No, 3 strzały gazowe. No, trzeba tak grać, żeby ich nie musieć używać. No i oto w ten sposób weszliśmy do wieży zegarowej z tej czarnej dziury, do której nie można już wejść. Nie ma odwrotu. No, ciekawy sposób wchodzenia do wieży. A tutaj fajnie oświetlone miejsce, nie wiadomo skąd oświetlone. Nieważne, w każdym razie jesteśmy w wieży zegarowej. Hamerzy na pewno nas nie polubią za tą wizytę. Dużo dziwnych elementów. Przy okazji dużo hamerów. Fajne wahadełko, nie? Trzeba jakoś.
These machines could crush me flat. Better keep on my toes.
Ha. Słusznie, Garret, słusznie. Mhm. O. Przyznam się, że nigdy nie widziałem tej skrzyni. Zawsze jakoś ją omijałem. Tym niemniej, znaczy, przepraszam bardzo, tym bardziej jest to ciekawe, co w tej skrzyni jest. Widać, zdaje mi się, że będzie łatwo tutaj osiągnąć, skoro 50 czegoś tam to jest już 2%. W takim razie spoko. Przyznam się, że tutaj to się przydadzą naprawdę strzały mchowe.
Dużo metalowych podłóg. Woda święcona, nie wiem do czego. Jak będzie wizyta duszpasterska, to się przyzda. Tak a propos, to jakoś miałem taki układ zdarzeń, że... Dobra, tędy się nie przejdzie. Taki układ zdarzeń, że w tym roku ksiądz nie mógł zastać mnie w domu. Chyba dwa razy był, ale nie, ja byłem akurat albo w pracy, albo gdzie indziej. O, tam coś się ładnego błyszczy i to trzeba zdjąć. Dobra, wlazłem tutaj. I teraz fajnie byłoby stąd wyjść. O, tędy.
Huh?
A?
What?
Co? Ja nic nie mówił. Zajmij się swoimi sprawami, hamerze. Fajną rzeczą
I doth worry over much.
w części pod tytułem Metal Age, to chyba druga odsłona Thiefa.
Shield me from the chaotic one, the trickster in the woods, who lures the fool and entices with
Nie wiem, być może w pierwszej też było coś takiego. To było mechaniczne oko.
Hey.
'Tis a very strange noise, to be sure.
Oj, Garret, kurczę, czy ty nie umiesz wejść na to po prostu, tylko podskakujesz jak idiota. Było mechaniczne oko, które można było wyrzucić i obejrzeć sobie, co jest za rogiem.
Perhaps 'twill make another noise.
Ja bym mógł to sobie wyrzucić i zobaczyć, gdzie ten hamer łazi.
Well, there seems nothing there now.
Ale niestety tutaj czegoś takiego nie ma. Jeszcze mi jednej rzeczy brakuje tutaj.
By the...
Hearest thou that?
Brakuje mi mianowicie strzału z liną. Bardzo je lubiłem w poprzedniej części.
Is someone here? Hello? If there was something, I surely would have found it out.
Ojej, Garret. Weź mnie nie denerwuj, właź tu. No. Daj tu pałeczkę. Za dużo światła. No ale to nic. Na zdrowie. <clears throat> Gdzie tam jest to coś świecące?
No, ładnie, co? 400. 18%. No i powiem szczerze, że zawsze znajdowałem to, zanim się o tym dowiedziałem, bo dalej będą zapiski jakieś hamerskie dotyczące tego przedmiotu.